Rynek najmu w Polsce jest stosunkowo mały. Jedynie dwanaście procent gospodarstw domowych korzysta z tej formy zamieszkania. W Polsce nadal najbardziej popularną formą i też pożądaną jest posiadanie mieszkania na własność. Taką kolejną kwestią jest też to, że ten polski prywatny rynek najmu jest bardzo rozdrobniony i też nisko profesjonalny. Mam tutaj na myśli, że większość osób, większość wynajmujących, według polityki Insight jest to dziewięćdziesiąt sześć procent, są to osoby prywatne. Pozostałe cztery to są firmy, które zajmują się zarządzaniem nieruchomościami lub podmioty najmu instytucjonalnego. Także jak widzimy, tutaj po tym rynku poruszają się z obu stron głównie osoby prywatne i niekoniecznie też mające zawsze wiedzę na temat tego rynku najmu, szczególnie od strony prawnej.